Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Mamy dzisiaj sobotę. Sobotę. Tak, życie w Irlandii, Polak w Irlandii. Od kilkunastu lat. Jakie te życie w tej Irlandii? Słuchajcie, pracy jest od groma w Irlandii. Gorzej jest z mieszkaniami. Tak naprawdę z pracą możecie sobie przebierać, a to dlatego, że pracy jest sporo, no. Jakie zarobki? No zarobki, słuchajcie, są różne. Naprawdę są różne te zarobki. <clears throat> W każdym bądź razie za najniższą krajową, i tutaj nie się jakieś tam osoby, które tutaj mieszkają ileś tam lat, że z tego się nie da wyżyć w Irlandii. Moi drodzy, da się wyżyć. Da się wyżyć, bo znam osoby, które zarabiają najniższą krajową. Dwie osoby pracujące. Jest gościu i gościuwa. I zarabiają na niższą krajową. A najniższa krajowa to ci, co są w Irlandii, to wiedzą, jaka jest. I powiem wam, przeliczcie sobie, za mieszkanie płacą 1450 euro. No, jedzenie i w ogóle. I zobaczcie, czy idzie z tego odłożyć. Powiem wam, że jeszcze idzie. No ja zarabiam powyżej tej najniższej krajowej, nie ma co, ale, moi drodzy, idzie, mówię, że idzie tutaj wyżyć lepiej, lepiej niż w Polsce. Z jakiego względu lepiej niż w Polsce? Ano to dlatego, że dwie osoby jak pracują za najniższą krajową, to ile macie w Polsce? Ile tam? Dwie osoby zarobią? 6 tysięcy? To może i też jakoś idzie jeszcze wyżyć. Może i też, faktycznie. No ale mnie się wydaje, że tu jest lepiej. Ja mówię o pracy, żyjąc tutaj i za najniższą krajową. Fakt, że drogie tutaj jest bardzo życie. Musiałem, kurde, bardzo przybliżyć kamerę, dlatego że nie mam stojaka. I musiałem przybliżyć kamerę. Także życie w Irlandii, czy się opłaca nadal? Sporo osób, jak już wcześniej wspomniałem na wcześniejszych swoich nagraniach, na końcu tego nagrania będziesz mogła sobie zobaczyć te filmiki, jak już mówiłem, o tej Irlandii. No, są też osoby, co naprawdę żyją też tutaj długo i też wiedzą, co mówią w tym temacie. Ja nie twierdzę, że nie, ale nie ma tutaj bajek puszczać ludziom, że jest bardzo źle i w ogóle, tak? Bo jeśli masz pracę, to naprawdę idzie tutaj, idzie dobrze żyć, na wycieczkę cię stać. Jak moi znajomi teraz właśnie do Ameryki będą lecieć na wycieczkę na 2 tygodnie. Tak, będą lecieli chyba w przyszłym tygodniu, nie w tym co teraz. W przyszłym, nie tym co teraz będzie tydzień, tylko tydzień jeszcze później. Do Nowego Jorku będą lecieć. Następny znajomy był kiedyś w Stanach Zjednoczonych, był 10 lat ponad, kupił mieszkanie Koło Nowego Jorku gdzieś tam. I właśnie teraz będzie leciał w tym tygodniu, chyba w czwartek, żeby te mieszkanie sprzedać, bo już nie wraca do Nowego Jorku, tylko zostaje tutaj w Irlandii. Aczkolwiek to nie znaczy, że w Irlandii jest nie wiadomo jak fajnie, bo tutaj też trzeba zapitalać, chociaż ci na państwówkach, co siedzą, bujają się nowymi autami, moi drodzy, i jakoś dają radę. No ja niestety pracuję i nowym autem się nie bujam. No, te starym nie, no ale nowym się nie bujam. No. Co jeszcze ciekawego? Czy warto tu przylecieć do tej Irlandii? Myślę, że warto. Jak masz pracę, przede wszystkim mieszkanie, bo tak jak wspomniałem na tym nagraniu, to pracę znajdziesz, bo praca jest. Kto chce pracować? No jeżeli chcesz pracować, zarabiać dobre pieniądze, no, a pracować bardzo tak naprawdę w ogóle, no to musisz myśleć inaczej, tak? Może jakiś czarny biznes, ja nie wiem. <laughs> Nie namawiam do tego aczkolwiek. No ale no musisz pomyśleć nad tym, tak? Czy chcesz pracować ciężko, czy mniej ciężko. Tam ktoś mi zadał pytanie w komentarzu, jak z pracą dla kierowców ciężarówek. Jest tutaj pracy od ciut, ciut i jeszcze raz ciut, ciut, ciulika. Jest dużo pracy. Czy zarobki są dobre? No akurat mogę Ci powiedzieć na przykładzie sąsiada. Mój sąsiad pracuje na noc, na kategorię C plus E. Powiem Ci, jaką gotówkę ma, znaczy nie gotówkę, tylko na konto, ile ma na rękę pieniążków, mogę Ci to powiedzieć. Na rękę pieniążków, aha, i robi na noc od godziny dziś 18 do godziny, no około przed 6, za 26 gdzieś przyjeżdża, za 10, 6, to zależy, tak? Przyjeżdża. Oczywiście czas pracy jest tutaj pilnowany, bo to trzeba pilnować, to jest tajemniczony, to wie, o co chodzi. No w każdym bądź razie, jeśli chodzi o te zarobki dla kierowców ciężarówek, tak jak mówiąc o tym na tym przykładzie, to śmiało on ma 840 euro na łapuchę, w tym jeszcze ma, moi drodzy, jakieś tam bonusy, tak? Także raz na jakiś czas wychodzi kafelka. Mówię tutaj o euro, tak? I mówię tutaj o tygodniowej wypłacie, tak? Oczywiście składki te różne, duperela, to co potrzeba ma. Czy średnia krajowa w Irlandii to tak wychodzi gdzieś 500 euro z hakiem, to pomyślcie sobie 800, prawie 50 euro, czy to jest mało, czy to jest dużo. Na tydzień oczywiście mówimy, tak? Mieszkanie płacąc 1000, przykładowo niech będzie 1400 euro, niech będzie, tak?
Także jedzenie wydacie ile? Na rodzinę 200 euro wydacie może? Przy dobrym starcie, no takim, no a czy dobrym, takim już, że się najecie się, no. Za 200 euro. I to nie, nikt nie pitolą osoby, że 200 euro na tydzień to jest mało na jedzenie, bo nie jest wcale mało. I uwierzcie mi, głodnym nie chodzicie, moi drodzy, za te 200 euro. No tak pomyślcie sobie, czy zarobek 200, 800 euro niech będzie na 300, czy to jest mało. No tak na dniówkę jak idziesz, to masz też na C plus E te 750, a też 800 euro masz wypłaty, tak? No i też tutaj gościu jeździ, to jest oczywiście Irlandczyk, który mleko wozi, taki baniaka, jeździ na farmę i mleko od tych wozi, tak? To on miał 1000 euro, tak? Jeżdżąc na śmieciarce masz około 780 euro, także no i oczywiście na dzień, tak? Tam od 5 godziny do pierwszej, drugiej godziny. Wiem, bo jestem w to wtajemniczony, bardzo skrupulatnie jaką mają wypłatę, także mnie się wydaje, że nie jest to wcale mało pieniążków zarabiając nawet te 700 euro na tydzień. Dwie osoby jak zarabiają, to jest 1000 euro, 400 na łapkę macie, także macie w jeden tydzień zapłacone mieszkanie, w drugi tydzień macie połowę, przykładowo te 500 euro, no nie no, już zaokrąglam, moi drodzy, tak? Tam rachunki, telefon, tam nie wiem, tam internet, telewizor, jak macie jeszcze polską kablówkę, tak, żeby mieć sobie, czy tam telefon miesięczny opłacać, zależy jakie macie taryfie, co i jak. To mnie się wydaje, no te a komorne, te, no, na wynajmie jesteś, tak, ale jak kupicie mieszkanie sobie, będziecie do banku płacić te 1100, 1200 euro, w zależności na ile lat, co i jak, to mi się wydaje, że to jest zarąbiście, moi drodzy. I powiem wam, że na ratę nawet, abyście wzięli nowy samochód, czy nowy, taki pięcioletni powiedzmy, tak, 2000, nie wiem, 17 roku niech będzie, tam 18 roku, tam 2000 rok, to byście tak płacili, zależy jaka marka, te 400-500 euro, zależy jaka marka, żeby tam nie było, tak, jaka marka. Także, że mnie się wydaje, moi drodzy, że to jest fajnie, idzie żyć z tego, z tych pieniążków na ciężarówkach, a średnią krajową masz około 500 euraczy, tak? Czy to jest mało? Nie jest mało, uwierzcie mi, to nie jest mało. Jak dwie osoby pracują, to macie 2000 euro. O, już się światła bardzo szybko zmieniają, ale na pomarańczowym można jechać. Mówię, że 2000 jedna osoba dziś zarobi, druga 2000, macie 4000, też sobie łatwo dodajcie, odejmijcie co i jak, ile wam po prostu zostanie. Czy warto przyjechać do Irlandii?
Moim zdaniem tak, mówię, mieszkanie, no gorzej z tymi mieszkaniami jest, tak jak mówię, tak, bo z tymi mieszkaniami, moi drodzy, różnie bywa, jest po prostu ciężko, tak. Ci właściciele tych mieszkań, to są różne sytuacje, no nawet i kobiety muszą pokazywać swoje przyrodzenie, czy jak to się mówi, moi drodzy. No nie, moi drodzy, no są takie sytuacje, że kobiety no, są wykorzystywane, to jest bardzo głośne, przynajmniej było tutaj gdzieś około miesiąca temu, że ci właściciele tych mieszkań no, chcieli od kobiet, żeby im, no nie wiem, marchewki czyściły, strugały, no nie wiem jak to nazwać w sposób dosyć kulturalny. Jakieś grupy powstały tu w Irlandii, rządowa grupa, tak, żeby właśnie walczyć z tym syfem, z tym gównem, tak. Oczywiście ja nie znam takiego przypadku, tylko słyszałem, bo to i czytałem, w wiadomościach było i w gazecie irlandzkiej tutaj czytałem, tak. W każdym bądź razie, no takie sytuacje mają miejsca podobno i jest to z tym walczone. No ale jak mówię, żyjąc tutaj normalnie i w ogóle, to powiem wam, że idzie z tego wyżyć. A tym bardziej, że przyjdziesz tutaj do Irlandii i idziesz do firmy i chcesz robić prawo jazdy, a nie masz tych prawo jazdów, a chcesz zrobić, to po prostu firma, w której możesz pracujesz, to ta firma może dać ci, pomóc tobie zrobić na, po prostu prawo jazdy może ci pomóc zrobić na kategorię C. Opłaci ci tam lekcje, no i tam musisz kwalifikacje zdać, tak? No oczywiście musisz mieć ten angielski, tak? No ja, moi drodzy, tam szprycham i także <laughs> nie pamiętam polskiego, że jak to się mówi ciągle, to w świecie jestem, można powiedzieć, od bardzo młodych lat, no ale nie palę frana jak niektóre przygłupy, to są 4 miesiące w świecie i zapominają języka polskiego, bo są takie przypadki, że nawet zapomni, jaka jest waluta w Polsce, jaka jest waluta w Polsce, ja już nie pamiętam, wiesz, wiesz? No, to tak zwane przygłupy. Znaczy, według mojej opinii. Także wracając do tematu, no, jeśli będziesz chciał wiedzieć więcej na temat Irlandii, praca, co i jak, już powtórzyłem ten film, teraz też powtórzę, napisz mi w komentarzu, czy tam do wiadomości prywatnej, najlepiej w komentarzu, zrób hashtag, on się wyświetli wyżej, ten i ja oczywiście nagram wiadomość w tym temaciku. A tymczasem żegnam się z wami, zostaw subskrypcję, lajkika, dziękuję za wsparcie kanału i do usłyszenia. A ja jeszcze mam 40 kilometrów przed sobą. Pozdrawiam!